Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy karierę menadżera Arsenalem w EA FC 25. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy grali finał Ligi Mistrzów z Realem Madryt. Ogólnie dzisiaj mam nadzieję, że zakończymy tą serię, bo wierzę, że to jest ten moment, w którym już tą Ligę Mistrzów wygramy. I oczywiście potem dodatkowo, jeśli wygramy Ligę Mistrzów, no to spróbujemy wygrać Super Puchar UEFA. Ale oczywiście to Liga Mistrzów jest tym celem jakby numer jeden. Jeśli wygramy Ligę Mistrzów, a nie wygramy Super Puchar UEFA, to i tak kończymy serię, bo Liga Mistrzów właśnie to jest to, co jakby, można powiedzieć, definiuje, czy ta seria będzie zakończona, czy nie. No i jesteśmy gotowi na to, żeby ten finał rozpoczynać. Wyjdziemy naszym podstawowym składem. Na szczęście tutaj nie ma żadnych kontuzji, żadnych zawieszeń, cośkolwiek takiego, jakby po prostu każdy jest gotowy. Arena auf Schalke, czyli gramy w Niemczech. No i wszystko jest gotowe. Składy, nie składy, a stroje mamy inne. Możemy zagrać w tym stroju. I wszystko jest gotowe, więc przechodzimy do tego meczu. No wierzę naprawdę, że to jest ten moment. Wierzę, że to jest ten moment, że w końcu wygramy Ligę Mistrzów. Kilka lat byliśmy już gotowi, nie daliśmy rady. Teraz jesteśmy tutaj w finale i wierzę, że nie jesteśmy tutaj w finale, żeby przegrać. Możemy rozpoczynać finał Ligi Mistrzów. Arsenal kontra Real Madryt. Rozpoczynamy to spotkanie. Dobrze, Bukayo Saka, piłka z autu dla Arsenal, dla Realu Madryt. Garcia, nie wiem, czy to jest Fran Garcia? Pewnie to jest Fran Garcia. Vini, jeszcze podanie do tyłu. Pięknie tutaj Koundé, no i to może być szansa dla nas na kontratak. Bukayo Saka ma tutaj naprawdę dość dużo miejsca. Właśnie jakby to było, jeszcze można wykorzystać w jakiś dobry sposób. Gyökeres byłem spalonym jednak niestety. A szkoda bardzo. Pedri, nie wiem, czy sam się po prostu <laughs> wywrócił, nie wiem. Vini strzela, to był strzał fatalny. No i mamy właśnie Viniego i Mbappé. To jest duet, na który na pewno będzie trzeba bardzo uważać. Teraz Martinelli. Jeszcze znaczy Odegaard. Ja nie wiedziałem, jakby nie miałem takiego, jakoś nie czułem takiej, można powiedzieć, że mam ten moment, w którym to podać, jakby tak, żeby gdzieś podać, nie wiem, jakoś za długo po prostu czekałem, za bardzo czekałem na jakiś idealny moment i nie wykorzystałem tego.
Bellingham. Piłka będzie dla nich dalej. Piłka będzie nasza, tak jest. Saka. Gyökeres dostanie dobrą piłkę. Przyjmie jednak Alaba. Podanie do Saki. Saka się strzeli, ale to niestety nie jest strzał, który spowoduje, że Alisson, który tutaj broni, będzie musiał jakoś, nie wiem, na przykład narożny przynajmniej, tylko może to niestety złapać bez problemu. To było niestety za łatwe. Kylian Mbappé, 1-0, niestety. Dasz mu chwilę szansy, to od razu to wykorzysta niestety. No i to właśnie sprowadzenie Realu Madryt. Wiedziałem, że nie będzie oczywiście łatwo. Spodziewałem się, że gol Realu jest oczywiście bardzo możliwy. Gyökeres i to jest gol, tak jest. No i tym razem czekałem, aż na idealną okazję się jakby powiodło, można powiedzieć, bo przedtem zrobiłem właśnie podobną akcję, gdzie nie wytimingowałem tego dobrze, tak tutaj udało mi się w końcu znaleźć idealny moment na podanie, żeby nie było spalonego, ale żeby była duża szansa i właśnie tutaj Gyökeres miał tą możliwość pięknie. Mamy 1-1. Jeszcze w pierwszej połowie wyrównujemy. Z powrotem mamy remis 1-1. No nie wiem, czy nie był faul, ale gramy dalej, więc spoko. Tutaj też gramy dalej. No ten ślizg taki Mbappé mógł sprawić na pewno problemy, ale tak nie było. Oj, ten Alaba jednak tę piłkę mi zgarnął. Martinelli nie zatrzymuje się tutaj, cały czas biegnie.
Oj, to podanie było jednak fatalne. No nic, po pierwszej połowie 1-1 znaczy, no oni strzelali jako pierwsi, więc to jest wynik, który może bardziej myślę, że nas cieszyć niż Real. Jak na razie. No ale będziemy przechodzić do drugiej połowy. No i zobaczymy, czy w drugiej połowie ktoś da radę ponownie, może nie ponownie, bo tylko oni prowadzili, więc czy Real da radę ponownie wyjść na prowadzenie, a może my pierwszy raz w tym meczu będziemy prowadzić, zobaczymy. Chyba że będzie remis do końca. Tam faulu nie było na Martinellim, według sędziego. To będzie out teraz dla rywali. Ta wybije piłkę do tyłu. To się troszkę zgubiłem, ale jeszcze Saka, ale Saka niżej jakby nie tak, zły bieg tutaj Saki. To była akcja, którą mogliśmy skończyć bramką. Tylko właśnie Saka tutaj nie ustawił się, nie poszedł mi tak jak chciałem. To powinna być piłka Rai, tak jest. Ta piłka naprawdę jakby albo nie umiem uciec od jednego zawodnika, albo normalnie co chwilę też właśnie mam wrażenie, że to jakby od jednego niby ucieknę, to i tak to podanie tak jakby idealnie skończy pod nogami jednego z rywali. Wybij, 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 dobra, mamy farta, nie wiem co to powinno być prowadzenie dla Realu Madryt. A nie, naprawdę nie cierpię dryblowania w tej grze. Gyökeres nie, Pedri też niestety nie da rady w ogóle spróbować nawet. Piłka będzie Saki. Jeszcze Saka ma piłkę. To jest ślizg idealny, ale będzie dla nas. Fran Garcia. Co za wybrony. Naprawdę. Kiedy on jest takim dobrym obrońcą?
Gol Mbappe. Gol Mbappe, niestety gol Mbappe. Wydawało mi się, że nie będzie to, że nie, ta akcja się nie zakończy bramką. A jednak. A jednak niestety się zakończyła bramką. Odegaard nie jest w stanie zrobić tutaj więcej. Teraz Odegaard wyrównuje. Co za mecz. Umiemy tylko strzelać, jak Real strzeli. Niesamowite, naprawdę. Ta wrzutka nie może być zbyt groźna. Będzie dla nas. No to miał być nie do Odegaarda. Ja bym chciał podać do Odegaarda, bym kliknął. Czemu to nie jest naprawdę takie jakby normalnie do łatwe do zrozumienia? Czemu ja bym tak trzymać mocno, jakbym chciał do Odegaarda niby podać? Po co? Jak przecież mam Odegaarda przy sobie. To przecież bym kliknął. Ale jak zatrzymał. Nie wiem, jakoś mnie może perspektywa zmyliła, ale wydawało mi się, że jakby jest ta odległość, może powiedzieć, żebym biegł. Dobra, ja łapię, dobra. No dogrywka, no nie chciałem dogrywki, nie będę ukrywał, ale z drugiej strony patrzę na to, że oni strzeli na kwadrans do końca, nie ukrywam, że czułem po prostu, że to się nie uda, ale jednak udało się, więc trzeba być, myślę, że szczęśliwym z tego, co mamy po prostu. Wybić, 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 ale nie wybić tak, nie wybić tak, no co jest z tym zespołem nie tak, naprawdę. Normalnie nie możemy dzisiaj utrzymać jakoś, nie wiem, tego remisa długo. Co chwilę musi nam strzelić bramkę. Nie wiem, naprawdę, nie wiem, nie wiem, nie wiem po prostu.
Fran Garcia jest dzisiaj, nie wiem, jakimś najlepszym lewym obrońcą w historii normalnie. No, ja nie wiem, naprawdę. O nim, właśnie o nim mowa. Już, już, już naprawdę coś robi. To strzał niecelny. No co tu dużo zrobi? No Nelson może wejść za Sakę. Dobra, skoro mamy kolejną akcję, to też Martinelli też może zejść. No to przyjęcie. Co? Kto cię uczył przyjmować naprawdę, Nelson? Bo co to jest za przyjęcie w takim miejscu? To była tragedia, nie przyjęcie. Nelson przy piłce. Tam do wykończenia Gyökeresa. Chyba postrzela, nie ma bramki. Kolejna zmiana. Gyökeres, ta piłka przychodzi. Gyökeres to strzelił, 118 minuta, mamy bramkę. Co za mecz. Co za mecz naprawdę, ale jeśli my to wszystko zrobiliśmy po to, żeby ostatecznie tak przegrać, to to będzie niebywały ból naprawdę.
Koniec. Mamy... Czyli mamy karne. Mamy karne. No nie chciałem <laughs> karnej zobaczyć, ale zobaczymy. Ale zobaczmy te karne. Oni zaczynają? Co się w tym momencie stało? No nie, no naprawdę nie tak, nie w takim momencie, gro. Naprawdę nie w takim momencie. Dobra, no. Już bałem się coś, że coś się złego stało. Słupek. No spokojnie. Pięknie, Gyökeres. 1-0. Kylian Mbappé. Aj, piękny karny, no, niestety. Theo Hernandez. To jest gol. To jest gol. Piękny Theo. Gonçalves. Może teraz środek? Nie, niestety nie. Declan Rice. Declan Rice, pięknie. Jude Bellingham. Bellingham też strzela. To jest troszkę za mocno może ten strzał na Langa. Gol jest, jest gol. Czy Raya to wybroni? Vinicius Junior kontra David Raya. I strzela Vini. Niestety strzela Vini, ale teraz Merino. On nosi opaskę kapitana ten moment. Mikel Merino wybroniony. Alaba. Wiedziałem, że będzie strzał w środek, ale czemu to się naprawdę wydarzyło? Reiss Nelson. Trafił, on to trafił, on to trafił. Dani Ceballos. No non stop tam biją, naprawdę. Pedri. Pedri gol. Obrador. Na środek. Dawaj na środek. I mamy to, ale dobra, teraz trzeba strzelić. Saliba. William Saliba strzela. Arsenal wygrywa Ligę Mistrzów po dużych problemach. Bardzo, bardzo, bardzo wywalczyliśmy to i na to zasłużyliśmy. To jest definicja wywalczonego pucharu. To jest definicja walki do samego końca. 3 razy w tym meczu przegrywaliśmy. 3 razy wydawało mi się, że jest po nas. Ale 3 razy wracaliśmy. I teraz trafiamy w karnych. Saliba daje nam zwycięstwo.
Nie bywa, naprawdę, naprawdę nie bywa, bo ta bramka jakby... Bo oni strzelili w dogrywce, tak? No nie mylę się, bo to już tak się dużo działo, że aż troszkę pozapominam, ale oni strzelali w dogrywce chyba. No tak, Mbappé, choć nie, to jest pomieszane trochę, ale wydaje mi się, że właśnie strzelali no w tej dogrywce chyba. Mniejsza o to, jak strzelili na 3-2, wtedy pomyślałem, żeby dobra, to już na pewno jest koniec, to już na pewno jest koniec. No tak, w sumie strzelali w dogrywce, bo pamiętam, że w 117 minucie wyrównałem. Absolutnie niesamowite, naprawdę. To jest zdecydowanie jedno z najbardziej wywalczonych zwycięstw, jakie miałem kiedykolwiek, naprawdę. Bo jednakże bić się do samego końca, tyle razy przegrywać, właśnie aż 3 razy przegrywać, ale i tak ostatecznie wygrać, to jest naprawdę niesamowite. I warto było, naprawdę warto, bo to jest tak jakby, bo jak na przykład wygrywasz Ligę Mistrzów przed, nie wiem, 5-0 w finale, coś takiego, to jednak inny to jest smak. A tutaj jak tak walczyłeś do samego końca, aż w rzutach karnych, to naprawdę jest to niesamowite, niesamowite było uczucie, jak się w końcu to udało wygrać. Mikel Merino, naszym kapitanem, podnosi to trofeum. Liga Mistrzów jest nasza. Piękne, absolutnie piękne sceny na Arena Auf Schalke. Teraz możemy tutaj oczywiście celebrować cały czas z naszymi fanami. A naprawdę dużo mnie to kosztowało, nie ukrywam, ten mecz, bo tak już wiem, no na pewno, powiem tak, pierwszy jeszcze gol może jeszcze, wierzyłem jeszcze, że możemy wrócić, ale już drugi ten gol w 74, trzeciej to szczerze, jakby no naprawdę czułem, że nie dam rady, że nie dam rady już tego zrobić, a tym bardziej jak strzeli w dogrywce, ale jakimś cudem się po prostu nie poddaliśmy i walczyliśmy do samego końca i strzelaliśmy i wygraliśmy i jesteśmy najlepszą drużyną na świecie. 7-6 po karnych, wygrywamy. Mam też oczywiście celebrację. Czy wygraliśmy w tym roku Premier League i Ligę Mistrzów, tak? Tak jest, to są te dwa puchary. Te dwa najważniejsze oczywiście. To są dwa najważniejsze zdecydowanie dla mnie puchary, więc reszta mnie aż tak nie obchodzi, szczerze. To jest najważniejsze. To jest zdecydowanie najważniejsze.
Myślę, że nie ukrywam, że przez to, że ten mecz był aż do karnych, to jednak tak właśnie tak na szybko teraz sobie zadecydowałem, że jednak ten mecz, jakby można powiedzieć, Super Puchar zagram w następnym odcinku. No bo jednak no nie spodziewałem się właśnie, że to będzie aż tak długo trwało, że to aż tak potrwa. Dlatego jednak tak właśnie sobie przemyślałem to, jednak podzielę to po prostu na dwa odcinki jednak. I jeśli chodzi tak, statystyki. Najlepszym strzelcem naszym był w tym sezonie Gyökeres. 35 bramek, 9 asyst. Najlepszym asystentem był Odegaard, 14 bramek, 15 asyst. Świetny też sezon Saki, który możliwe, że był naszym, no nie wiem, chyba jednak Odegaard, ale on też był świetnym zawodnikiem. Miałem mówić właśnie, że może był naszym najlepszym zawodnikiem, ale nie no, chyba jednak Gyökeres. Ale tak jak mówię, Saka świetny, Martinelli też, Pedri solidnie, Rice, Havertz jako rezerwowy. Najważniejsze jednak jest zwycięstwo. Naprawdę czekałem na to długo, bo to jest, myślę, że jakby myślę, że to był już trzeci sezon, w którym mogliśmy wygrać Ligę Mistrzów. Myślę, że nawet, myślę, na pewno sezon temu i myślę, że nawet 2 lata temu, jakby dwa sezony temu też mogliśmy już wygrać Ligę Mistrzów, ale to się nie wydarzyło. I teraz w końcu tu mamy. I możemy dać oczywiście koniec sezonu. Ciekaw jestem, z kim będziemy grać ten Super Puchar Europy, jaki to będzie zespół. No bo jednak jest na pewno szansa, że to może być mocny zespół. Ostatnio się właśnie już spotykam z takimi, mam wrażenie właśnie, jakby teraz jak jest też Liga Konferencji, to częściej teraz się spotyka takie mocne drużyny. Oczywiście żadnych transferów nie będę robił, no bo tak jak już mówiłem, pomimo że jednak przesuwam to na następny odcinek, to i tak właśnie jakby nieważne, czy wygramy, czy przegramy, to i tak jest ostatni i oczywiście to będzie tak koniec jakby tej serii w następnym odcinku już na 100%. Turniej jeszcze przedsezonowy przed nami, najpierw Roma. To oczywiście szybka symulacja tych spotkań. Tutaj remis 2-2, jeszcze dwa mecze przedsezonowe przed nami. Najpierw Barcelona. I z Barceloną wygrywamy 2-0. Jeszcze jeden mecz przedsezonowy nam został.
I ten ostatni mecz przedsezonowy z Juventusem. 2-0. Tutaj wygrywamy. No i zobaczmy właśnie, co to będzie za rywal w tym Superpucharze. Na pierwsze City tak jest, no ale też jakby no nie ukrywam, że po prostu mnie nie interesuje Community Shield, będąc w 100% szczerym, nie interesuje mnie już to. Wygrałem już to raz, więc mnie to niezbyt interesuje, dlatego szybką symulację mogę zrobić i zobaczyć, co się wydarzy. Community Shield. Wygrywamy po karnych, 4-2 po karnych, a więc mamy jeszcze jedno dodatkowe trofeum przy okazji, o którym nawet nie myślałem, w sumie zapomniałem, że jeszcze o to będziemy grali. Benfica, dobra, no mogło być gorzej, na pewno mogło być gorzej, ale oczywiście nie lekceważymy Benfiki, na pewno nie będzie tak to nic prostego, ale właśnie już w następnym odcinku dowiem się, czy zakończymy tą serię wygrywając Super Puchar UEFA, czy nie, bo tak już mówiłem, seria na pewno będzie w następnym odcinku zakończona, tylko pytanie, czy zakończymy wygraniem Super Pucharu UEFA, czy nie. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, cześć!